Tak jakbyś postawił czerwoną pochodnię i ładnie wyglądają. Właśnie wyglądają one w ten sposób. Pokaż tu, Legrys.
Czekaj.
Wyglądają one w ten sposób.
No.
Zaraz je postawimy, będą ładnie wyglądały. I tak. No, Legrys może wyjść i pokaż. Wyjdź i pokaż.
Czekaj, bo mi się coś z myszką dzieje.
I zrobimy też blok lazurytu. Ile tyś musiałeś siedzieć w tych cave'ach, tyle tych surowców.
No.
O no, zaraz pójdziemy na mopki. Co ty o tym sądzisz? Bo mi się wydaje, że już jest tak w miarę spoko.
Czekaj.
Szkielet. Zaraz mu coś pokażę.
No.
Zaraz mu pokażę, gdzie jego miejsce. Pożyczam kamienny mieczyk.
No.
W ogóle magia, nie? Dzień się stał. W nocy dzień. Nie wiadomo jak. Tak się dzieje od kilku dni. Trochę pomógł. No, ale to tylko na potrzeby odcinka. Prawda, Legrys?
Mhm.
No.
Tak.
W ogóle od kilku dni był tu nasz jeden kolega. Od tamtego czasu troszkę serwer się, tak powiem, psuje. Bo troszkę są takie lagi większe. Teraz weźmiemy w środku, zrobimy. W ogóle, chłopie, powiedz, co ty chciałbyś tutaj mieć. W środku, masz takie ten... W ogóle ja bym proponował, żebyśmy to ten... zrobili z tego, no... Podzielili to na kilka części. Co ty na to?
No dobra. A to może już w następnym odcinku, bo ja mam też taki limit na YouTube.
Właśnie. No właśnie.
Dobra. To chodź, ustawimy się. Dziękuję za oglądanie. Ze mną był Koksu, mistrz strojenia domków i narka.
Siema.